Siemanko, witam Was. Witam Was uprzejmie, Paweł LabTrekking z tej strony. Odcinek nosi tytuł Rodzina LabTrekking się powiększa. Ten okaz, ta dziewucha, którą tu widzicie, to Lesia, Leśka. Wariacik, walczy teraz z Sanką o kijocha. To jest nowy piesek, który dołącza do załogi LabTrekking. Czułem mocną wewnętrzną potrzebę podzielenia się z Wami informacją, skąd ten piesek znalazł się w rodzinie LabTrekking. Otóż piesek znalazł się na osiedlu, na którym mieszkam. Biegał sobie, jest przybłędą. Tego samego dnia, którego ją znalazłem, rozwiesiłem ogłoszenie po osiedlu, wrzuciłem na profil Wrocław Zaginione, Zagubione posta, który został udostępniony 222 razy, za co dziękuję ludziom, którzy udostępniali tego posta. Zasięg musiał być na pewno kilka tysięcy, jak nie kilkanaście, bądź kilkadziesiąt być może nawet tysięcy, więc post ów dotarł nawet do właściciela tego pieska. Dramat, dramat, ponieważ 4 tygodnie temu w niedzielę znalazłem tą psinkę przy pomocy Rafała, którego być może kojarzycie z tego kanału. I wyszła taka sytuacja, że w poniedziałek jeździłem z nią po weterynarzach, dowiedziałem się, że jest w zaawansowanej ciąży. I to już jest kwestia godzin, aż zacznie rodzić, więc no musiałem podjąć jakąś decyzję, czy brać urlop dwumiesięczny bezpłatny, czy oddać pieska do schroniska, który tak naprawdę nie jest mój. Dowiedziałem się, że w schronisku od razu robią sterylizację aborcyjną. Obdzwoniłem kilka fundacji, Labradory.org, Fundacja Warta Goldena. Jak widzicie, piesek jest troszeczkę miksem między Goldenem a Labradorem. Taki mieszaniec, dziewuszka. No i okazało się, że i fundacje, i wszelkie domy tymczasowe, przytułki dla zwierząt są przepełnione, co nie jest normalne, co nie jest jakąś nową sytuacją w zasadzie. I no i byłem zdany generalnie na siebie, przez co zdecydowałem się, poczytałem troszeczkę na temat sterylizacji aborcyjnej, zdecydowałem się na sterylizację aborcyjną. We wszystkich źródłach, do jakich dotarłem, wiedziałem, że jest to wybór mniejszego zła. Ludzie z fundacji też mnie wsparli w tym mentalnie przede wszystkim.
No i generalnie dowiedziałem się, że to jest jedyny słuszny w zasadzie wybór, kiedy nie chcemy dostarczać kolejnych małych psiaków na świat. Nie wiadomo, gdzie by trafiły, jakiej krzyżówki by były, skoro piesek uciekł. Zrobiłem we wtorek rano, 2 dni po tym, jak przyjąłem pieska na własną chatę, poddałem pieska temu zabiegowi. Następnie tego samego dnia we wtorek wieczorem zadzwonił właściciel. Okazało się, że człowiek nawet nie wiedział, że ten piesek jest w ciąży. Dosyć dziwna sytuacja. Psinka była wychudzona, 10 kg niedowagi, objawy mocnej, wczesnej anemii. I generalnie sytuacja wygląda tak, że koleś jak się dowiedział, jakiego rzędu koszta ponieśliśmy w związku ze sterylizacją aborcyjną, odrobaczaniem, antybiotykami, leczeniem, podwójnym USG przedciążowym. Zrzekł się psa, zrezygnował z niego. Powiedział, że i tak nie miał na niego czasu i tak chciał teściowej go oddać. Żebym go sobie przygarnął, skoro i tak już mam drugiego labradora i ten piesek dobrze się czuje z moim drugim pieskiem. No i żenada, żenada. Postawa gościa nie jest godna pochwały. Jak można zrzec się psa, jak można... Dla mnie jest to równoznaczne, jakby się człowiek zrzekł dziecka na przykład. Ale spoko, spoko. Odważna może teza dla niektórych, ale dla mnie dosyć kontrowersyjny temat. No i przygarnąłem taką Leśkę. Leśka, Lesia, chodź tu, chodź tu, chodź. Także witamy. W rodzinie LabTrekking witamy Lesię. Także rodzina nam się powiększa, możecie gratulować kolejnego członka, możecie tutaj trzymać kciuki. Stawiamy te uszy każdego dnia coraz wyżej. No chodź, no chodź, siad, siad. Super, super. Także jak widzicie, wesoła, ferajna rodzinka. No i sporo nauki przed nami. Sporo przed nami nauki. Dużo tutaj ćwiczeń, powtórzeń miliony. Psie przedszkole, wkrótce szczepienia, psie przedszkole, jak będzie trzeba, to i psi behawiorysta. Trochę książek, no i dużo cierpliwości. Piesek jest mocnym nieogarem. Na imię ma Lesia, Leśka, Lesława. Od leśnych przygód, które pewnie jej się zdarzały na gigantach, które miewała. Także witamy w rodzinie LabTrekking nowego piesia. Ahoj! Abstrahując już od Bushcraft Traditional, no plastic, mamy tu element plastiku, festiwalowy kubek. Jeśli ktoś kojarzy ten pleszewski piękny festiwal z muzyką stoner rockową, sludge'ową, to polecam. A jeśli ktoś nie kojarzy, to również polecam. Testy. Beer Review Time. Dzisiaj radość. Leśny spacer z dwoma pieskami. Jest z nami też Szymon, którego na razie kamera nie obejmuje.
Szymon się chilluje w hamaku. Ja natomiast długo odgrywałem się, obiecywałem, że w końcu nadrobię Beer Review Time. Jak na IPA, to aromatowo jest tutaj bardzo słabo. Może kilka słów, co to za browarek. Browarek nazywa się Incognito i rodzaj piwka jest to Double Dry Hopped Polish Hops Session IPA, czyli tylko polskie chmiele, nawet wymienione są. Te najbardziej szlagierowe, czyli Marynka, Lubelski oraz Oktawia. Plus drożdże, ale nie wiemy już jakie drożdże, trudno. Data spożycia 23 marca przyszłego roku, serwować w temperaturze 6-8 stopni. Spodziewamy się mocno chmielonej, sesyjnej IPy, którą można by pić kuflami. Dzisiaj z kuflem jesteśmy w lesie. Z kumplem też. <laughs> O, straszne spienienie, jak widzicie. Piana na więcej niż dwa palce. Cały kubek. No więcej stestujemy sobie, jak da się przelać normalniej. Na razie po smaku samej piany to bardzo mało wyraziste te chmiele, ale polskie chmiele takie raczej są. No, Marynka, Lubelski to nie są chmiele, które mają atakować ferią aromatów. Więc ciężko z tego wykręcić jakąś IPę w amerykańskim stylu, tym bardziej, no to jest bardziej pipa, czyli Polish IPA. I to jest takie typowo polskie. No do amerykańskich chmieli to tutaj jest daleko. I wariactwa. Jest mocna bryczka mimo wszystko. No ale Marynka, Lubelski i Oktawia, no tyłka nie urywają, niestety. Ale fajnie, że ktoś się podejmuje takich inicjatyw polskich, żeby krzewić polską IP. I koniec nagrywania. <laughs> Siema. Siema Leśka. Siemano. <laughs> Dzikusie ty. Jest i Szymon, witamy Szymona.
Siema.
Szymon już był z nami na zupełnie niebushcraftowym, biwakowym hamakowaniu nad Zalewem Mietkowskim. Pewnie odnośnik karta gdzieś tutaj z boku będzie odnośnik karta do tamtego filmu. No śmieci, śmieci, musimy tam kiedyś się wybrać, pozbierać je. I tak oto sobie w lesie na hamakach czas spędzamy. No i nie skończyłem opowieści o tym piwku, które właśnie tutaj macie wykadrowane. Double Dry Hopped Polish Hops Session IPA. Niby podwójnie chmielone. Dwukrotnie. No, Recenzja jest taka, że jeśli ktoś lubi Ligę Polską, Ekstraklasę piłkarską, to to piwo jest takie samo dla ludzi, którzy lubią piwo. Trzeba po prostu lubić polski produkt i to piwo jest tak samo jak Ekstraklasa, raczej dla koneserów. Raczej dla koneserów, a nie żeby doceniać tutaj jakieś górnolotne walory smakowe. Tym bardziej, że czuć te chmiele, ale to nie są chmiele aromatyczne mocno. Bardziej poprzez goryczkę wjeżdżają, więc takie coś godne polecenia raczej nie jest. Ale mam jeszcze jednego browarka z tego browaru Incognito i zrobimy porównanie. Analiza porównawcza wejdzie. Wychodząc naprzeciw potrzebom odbiorców tego kanału, że za mało tutaj promocji piwa, że za mało degustacji, recenzji. Jest jeszcze kolejne. Dajemy jeszcze jedną szansę browarowi Incognito. Pineapple Milkshake IPA. Jasne, kremowe piwo z nutą słodkiego ananasa. Browarek Incognito pochodzi sobie z miejscowości o nazwie Krasiczyn. Sylwia Zielińska, browar rzemieślniczy Incognito. Spoko, spoko. Doceniamy inicjatywy. Warka do 11 marca 2020. Temperatura serwowania taka jak poprzednia, 6-8. Około tej temperatury powinniśmy się teraz zakręcić. I jednak co się okazuje, te pianki kremowe, które im tutaj wychodzą, powodują, że piwo powinno się nalewać bardzo mocno i powoli, po ściance przede wszystkim. Bardzo mocno i powoli. <laughs> Spoko. Dobra, stestujemy. Milkshake'i ostatnio bardzo w modzie. Już nawet ta moda trochę przemija, aczkolwiek zobaczymy. Skład. Woda, słód jęczmienny, laktoza, chmiele. Columbus, Cascade, ananas i drożdże. Także czuć mocno laktozowo. Typowy milkshake'owy aromat. Niezbyt intensywny. Ananas zresztą nie słynie z tego, że jest jakiś tam mocno czochrający po nosie. Ale ten jest wyrazisty. I w smaku, i w aromacie jest subtelny, ale w smaku jest cios, ananasowy cios. To piwo już jest naprawdę poprawne. To mogę polecić, to poprzednie niekoniecznie. Mocne, mocne 6 na 10. Coś takiego. Raz, raz, raz. Tak zupełnie przy okazji Szymon jest z nami i Szymon dzisiaj sobie robi testy. Pierwsze swoje testy zakupu z AliExpress. Wszyscy bushcraftowcy w Polsce już raczej kojarzą markę naturehike Outdoors. Namiocik. Tutaj jest właśnie rozkładany, póki co jeszcze bez tropika. Zaraz Wam pokażemy, jak z tropikiem wygląda. Gdzie tu jest wejście?
Z tej strony.
Zobaczmy, jak to tam ze środka wygląda. Możemy zajrzeć do chaty?
Pewnie, pewnie. Zapraszam na salony.
Moskitierka.
Poszli w wagę, fajnie, też w jakiś tutaj sposób wentylacyjny. Praktycznie całość tego zadaszenia jest moskitierką, poza bocznymi ścianami.
Tak, co na lato to jest rewelacja.
Jest tutaj takie cosik, co pozwala, że...
Czy wiesz co, to jest jedna podłoga.
Aha, i druga jest jeszcze domontowana.
Druga jest w komplecie, właśnie w nowej wersji, bo co ważne, ten model ma dwie wersje. Jest stara i jest nowa, która jest nową, ja zakupiłem. To jest wersja upgraded, tak nazwana. Jeżeli dobrze wyczytałem, to różni się tym, że dają teraz właśnie tą dodatkową podłogę w zestawie, którą można całkowicie sobie osobno używać. Waży ona tam coś koło 230 gram, jak dobrze pamiętam. Sama podłoga. I ważniejsza rzecz, która została zmieniona, to jest w tropiku. Mianowicie w poprzedniej wersji nie było wentylacji w tropiku żadnej. Co całkowicie pozbawiało użytkowalności tego namiotu, bo właściwie cała wilgoć, gdzie wentylacja była tutaj super, cała wilgoć zatrzymywała się na tropiku, a w nowej wersji są dwa okna z przodu i z tyłu wentylacyjne, dlatego to już nabrało sensu, że można było w taki namiot zainwestować.
Słowo upgraded robi tu różnicę.
Tak.
<laughs> Zaraz zobaczymy, jak to będzie się prezentować z tropikiem. I wracamy do recenzji Naturehike Outdoors. Tutaj nasz towarzysz wyprawy dziennej, dzisiaj bez nocki, testuje, jak mówiliśmy, namiot, w którym jest już zbunkrowany ostro, zapięty, sprawdza wnętrze. Jak to tam wygląda, pierwsze impresje.
Powiem Ci, jest salon spory. Namiot ogólnie jest dedykowany na 3 osoby. Wziąłem sobie bardziej z myślą o dwóch osobach, żeby spokojnie z bagażami się zmieścić. Z tym, że tak, przedsionek jest na tyle duży, że myślę, że nawet dwa plecaki, jakby się postarał, to dwa plecaki turystyczne można sobie spokojnie wrzucić. Czy jakieś tam, wiadomo, buty, takie rzeczy.
Pierwsze minusy, jakie zauważasz,
Pierwszy minus, to co, znaczy, nie wiem, wiesz, nie wiem, czy to na minus nazwiemy, bo chyba
to to, co żeśmy przyczaili. Jest tu pewien rodzaj wzmocnienia, nie?
czas pokaże po prostu, czy to będzie minus, czy po prostu zastanawianie się, jak to będzie działać, nie? Bo na razie się zastanawiamy.
Dokładnie. Konstrukcja szkieletowa opierająca się tylko na materiale, który rzekomo jest troszeczkę wzmocniony.
Tak. Jest wzmocniony, no. Jakoś to można poustawiać. To jest tylko taka łatka naszyta, w sumie podwójny materiał po prostu. To nie ma nic więcej.
Właśnie jak to się zachowa przy mocniejszym wietrze albo dociążeniu śniegiem bądź deszczem, nie?
No.
Ale co jest fajne, to mi pokazałeś, te łapaki antyśniegowe.
Tak, te patki takie, no.
Fajna rzecz.
Oczywiście właśnie tak jak mówiłem, można kupić w wersji bez tego. Wtedy waga jeszcze nam spada coś pomiędzy 200 a 300 gram.
Sam namiot w całości razem z tą podłogą w tej wersji waży 2,5 kg około. Nie miałem wagi jakiejś dokładnej, więc trochę improwizowałem na wadze kuchennej, ale jakoś tam sobie to zmierzyłem mniej więcej. No te okienka, o których mówiłem, jest jedno tutaj, drugie jest z przodu. To jest właśnie w tej nowej wersji
Wentylatornia.
poprawionej, tak. Bo wcześniej tego nie było, więc no
Fajnie, fajnie. Gdzieś ta wilgoć może uciekać, nie? To, co jest spoko, odblaski.
ta wilgoć to na pewno się bardzo mocno zbierała.
Odblaski w nocy, jak namiot jest szarego koloru, szaro-białego, coś takiego. Ale zimą, jak gdzieś się tam zmaskuje człowiek razem z tym namiotem w śniegu, to po odblaskach od czołówki gdzieś potrafiłby raczej znaleźć go, dotrzeć do niego.
No dodatkowo linki wszystkie są też odblaskowe. Są w komplecie i linki takie do odciągów. Razem ze śledziami też. Śledzie tego typu.
Bardzo podobne śledzie teraz dają we flyhamaku.
Tak i
Dają.
nie wiem, jak te będą się sprawować, ale mam podobne, trochę większe. Jakby ktoś kiedyś myślał, że one się nie gną, to niech tak nie myśli.
Zostaw, zostaw drzewo, zostaw drzewko.
Bo ja i parę osób myśleliśmy, że to są właśnie takie, które się nie gną, ale no... Ale też się da.
Spoko, no namiot czeka na pierwsze testy nocne. Od razu chyba będzie rzucał na głęboką wodę, zimne temperatury w Izerach. Pojawiły się pierwsze plany wyprawy zimowej w Izery.
No jest taka opcja.
I jeszcze finalne spojrzenie, jak wygląda namiocik bez warstwy wewnętrznej, tylko sam tropik plus podłoga. O, ekskluzywnie. <laughs> Spoko.
No jest przestrzeń. Jest przestrzeń i sądzę, że waga w tym momencie w takim zestawieniu by się zamknęła w jakieś 1,5 kilo, kilo 600.
No, wrażenie jakby więcej.
Coś koło tego.
Jeszcze tylko słówko sprostowania odnośnie pieska, o którym zaczęliśmy mówić na początku tego odcinka. Nowy new member dodany do naszej rodziny labtrekkingowej. Właśnie to jest Lesia, Leśka Lesława. Ów właściciel, na którego może i polecam gromy w komentarzach, zapewne słusznie. <laughs> Ów właściciel miał tylko jedno, jedyne życzenie odnośnie tego, że jeżeli zatrzymujemy sobie psa, to co mamy z nim zrobić? W zasadzie nic, poza tym, żeby usunąć ogłoszenie o tym, że pies szuka właściciela. Istotny był dla niego tak zwany fame. Istotne było to, że gdzieś tam znajome jego żony zobaczyły takie coś na fejsie.
Może karma wróci do człowieka. Tymczasem my się cieszymy drugim pieskiem. Od kilku lat już chciałem mieć drugiego psa, więc mamy. LabTrekking już teraz ze zdwojoną siłą faktycznie jest LabTrekking. Mimo że to mieszańce, miksy tak zwane, nie wiadomo z czym. Wszystkie cechy labradorów i goldenów tutaj są posiadane przez te pieski, więc cieszymy się tym bardziej, że rodzina jest wesoła, rodzina się powiększyła, kociołek w domu również jest. Dzieje się, dzieje. Życie troszeczkę zmieniło się, ale myślę, że na wiosnę pierwsze wypady z Leśką będą uskuteczniane. Tak się te pieski bawią. Szybka kawa, szybkie piwko i pożegnanie. Taka ładna niedziela. Żegnamy się z Szymonem. Do następnego. Hołk i bylibyśmy wdzięczni za dzwoneczek bądź subskrypcję. A najlepiej to i to. Elo, elo, do następnego.
Do zobaczenia, cześć.